Żaba! Hej wszystkim, jestem C D D Zeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Mother trzy. Ostatnio w tym Let's Playu Garbage Day! I dzisiaj wejdziemy na szczyt wieży Błyskawic i spróbujemy ją zniszczyć, a także przy tym skończymy piąty rozdział w grze. A więc już wchodzimy do tego pomieszczenia i tu mamy już kilku nowych przeciwników, konkretnie dwóch. Okej, zobaczymy z, jednak z nimi obydwoma naraz. Okej, ten z przodu to jest pomniejszy robot. Pomniejszy robot, jak, jak pamiętam, ma on prawie pięćset punktów zdrowia, czyli całkiem dużo. Jednak najgorsze w nim jest to, że ma on atak bombą, który każdej z waszych postaci może zabrać się jakieś około czterdzieści pięć punktów zdrowia, czyli naprawdę dużo punktów może wam ten atak zabrać, więc tego robota się w miarę strzeżcie. Jest on, jak pamiętam, odporny na ogień, więc ogniem na pewno go nie atakujcie, jeżeli on jest w grupie. Ewentualnie no, możecie go prędzej zaatakować miłością, jeżeli właśnie jakby w grupie tam z kimś walczy. Jest on słaby na błyskawicę, więc no, ona też nie jest złym pomysłem. Okej, więc tyle chyba co do robota. A nie, jeszcze, jeszcze jest to, że robot ma atak promienia usypiającego, który, no jak nazwa wskazuje, może u was uśpić jedną z postaci. I to już chyba będzie na serio wszystko co do tego robota, chyba że jeszcze, tak jak już pamiętam, chyba że robot jest jeszcze słaby na zszywki. Nie pamiętam, czy tak jest, ale chyba tak jak już mi się tak obija, tak już mi się tak pamięta, że robot jest słaby na zszywki, może tego spróbować, chociaż nie wiem, czy to będzie dobrze na niego działało. I ten z tyłu przeciwnik, ten taki jakby, nie wiem, świstak, bób, czy coś takiego z wystającym mózgiem i takimi krótkimi metalowymi nóżkami. To jest... Nie uwierzycie, jaka jest jego nazwa. Wszystko jedno. Bez jaj. Taka jest nazwa tego przeciwnika. Wszystko jedno. Okej, co do niego, on jest słaby, tak naprawdę ma on, jak pamiętam, około dwieście siedemdziesiąt punktów zdrowia. Ma on mniej więcej atak, jak pamiętam, em, szoku mózgowego alfa, który jednak, no nie pamiętam, czy on rzeczywiście ta, taki był skuteczny w tej grze. Ma on także atak wysysaczem zdrowia, który zabierze jednej z waszych postaci około dwadzieścia pięć punktów zdrowia i one trafią na jego konto. Jednak w jego sytuacji te punkty aż tak dużo nie zmienią, on jest jakby słaby i nawet jedno combo od Dustera na dnie przesadzkowego powinno śmiało wykończyć. Jest on, jak pamiętam sobie, na ogień, dziwność i sen, ale z tych słabości, jak mówię, nie ma co korzystać, jak mówię, on jest słaby i jak mówię, z samymi sobie kombosami go też śmiało powinniście wykończyć. Okej, w tej walce użyjemy może jednak miłości alfa na wszelki wypadek. Duster niech użyje kombosów na robocie jednak. Jak mówię, robota chce się jednak w miarę szybko pozbyć się, właśnie jak mówię, z tego powodu, że on może użyć się bomby, która, jak mówię, no może naprawdę zaboleć. Kumatora niech zaatakuje, może jednak... E, nie, niech zaatakuje robota i Boney niech leci na to całe wszystko jedno.
Okej, odwrócił się i mamy teraz jego tylny sprite, ciekawy. I teraz robot co on ma? O, teraz właśnie używa ataku promienia usypiającego na Lucasie, jednak on spudłował, więc całe szczęście. Lucas zdąży jednak w tej walce jeszcze użyć się miłości Alfa. Robot z głowy. I wszystko jedno też z głowy. Okej. Całkiem niezła wygrana, całkiem ładna walka, przyznam. I Lucas, level dwudziesty piąty. Punkty o trzy. U stary, punkty psychiczne o pięć. Ofensywa o jeden, defensywa o jeden, inteligencja o dwa. I to wszystko, okej, całkiem nieźle. Teraz może zobaczymy, a czy nie, czy będę walczył teraz, czy nie. A tak widzicie, no niby te całe wszystko jedno tak tylko stoi, jeżeli się do niego zbliżymy i po jakimś czasie reaguje, jednak e, od razu się z nim walkę nie... no... Nie dochodzi do walki automatycznie pomiędzy nim a nami, jeżeli tylko go dotkniemy, po prostu on sobie chodzi koło nas i jak mówię, to walki jeszcze nie uruchamia. Można by z tego skorzystać, żeby go, jak mówię, od tyłu chociażby zaatakować. Okej, teraz są dwie drogi do wyboru i zaraz mogę pójść albo w górę, albo w lewo. A czy teraz pewnie zrobię takie wielkie kółko, więc tak czy siak... E, chyba najpierw pójdę w lewo, tak mi się zdaje. Będzie chyba jednak krócej. O, okej, więcej świńskich masek. Co ty powiesz? Słyszałem, że ryż z jajkiem na górze jest teraz na topie. Czy chodzi o jakiś, nie wiem, jakiś powrót do podstaw, czy co? Nie do końca łapię... A, k-k komandorze! Te, te ryż z jajkiem na górze, o którym mówiłem, to jest takie pojęcie, tak, które znaczy, że e, zagrożenie generatora jest zagrożone. Okej, tak widzimy, że rzeźbisz z tym swoim gadaniem, nieważne. Kto, co ty powiesz? Chciałbym, żeby oni zrobili jakiegoś nowego, wściekłego, wściekłego suma w laboratorium Chimero. Ha? Nie wiesz o tym laboratorium? A, pewnie żartujesz, komandorze. No ale ja nie jestem komandorzem, no ja nie jestem komandorem, ale ty pewnie o tym nie wiesz, więc co ja będę gadał? Właśnie to jest jakiś sum, więc oni używają suma jako źródło, źródło energii? Serio? Jak, nie wiem. Jest takie coś jak sum elektryczny czy coś? Nie wiem, nie łapię tego do końca. Jeżeli ten sum nie będzie na tyle, na tyle ciężko pracował, to skończy nam się moc. A jeżeli to się stanie, to nasz straszny szef się wkurzy. A jeżeli to się stanie, to będę miał guza na swojej głowie. Więc proszę, pracuj ciężko, sumie. Ale jakby jestem ciekaw, czy jest takie coś rzeczywiście jak sum elektryczny? Nie wydaje mi się. Wiem, że jest węgorz, ale sum? Ok, tu mamy jeszcze jakiś prezent, a w nim mamy czapkę krowią, którą, jak pamiętam, mogą na, na siebie założyć się tak Lucas i Boney. I teraz tą czapkę może jednak dam Boney'emu, on chyba bardziej potrzebuje, chociaż nie jestem pewien, ale czy on bardziej potrzebuje defensywy niż Lucas? Tak, on oczywiście ma on jej mniej niż Lucas, więc niech on na siebie tą czapkę krowią założy.
Zdejmiemy tą całą, no trochę zawstydzającą e, laserową wstążkę. Co gadałem? A, chyba jeszcze nie. O tak, pan Fassad w końcu jest e, tutaj w wieży błyskawic. E, chyba jest taki jak zawsze. Fassad tutaj, no to nie jest dla nas dobra wiadomość na pewno. No Fassad tutaj, no pewnie z nim się będziemy musieli zmierzyć prędzej czy później. Okej, ale póki co mamy tutaj kolejnego nowego przeciwnika. Oto jest! Człowiek bateria. Jak pamiętam, ten przeciwnik ma około trzysta punktów zdrowia. I on znaczy sobie ataki, ma atak mniej więcej, atak półtorej woltowego kopa, który jednej postaci zabierze około dwadzieścia punktów zdrowia. Ma on też atak szoku elektrycznego, który zabierze trzem postaciom około dwadzieścia punktów zdrowia. Te ataki nie są aż tak mocne i ten przeciwnik nie jest taki, jest taki też szczególnie groźny. Jest on szybki, to na pewno mogę powiedzieć, jest on na pewno też szybszy od nawet Dustera i Bonniego, więc raczej zawsze on zaatakuje jako pierwszy. I to chyba wszystko w jego kwestii, teraz po prostu użyjemy kombosów, jak mówię, nie ma czego innego w ogóle na nim używać, ma sensu po prostu używać tam jakichś innych ataków na nim. O tym bardziej, że nawet niczego nie zrobił, tylko po prostu się przewrócił i nic nie, no, to tam nic oczywiście nie robi, żadnych efektów. Ładne kombo, przyznaję. I naprawdę łatwa wygrana. Może jeszcze z tym zawalczę, niech się robot dołączy, teraz może zobaczymy z grupą. Tak w ogóle ten cały człowiek bateria, nie wiem czy, ta, czy wy też tak sądzicie, ale on trochę wygląda jak ten, jak książę z gier serii Katamari. Wiecie, taka podłużna głowa i tak dalej. Nie wiem, zawsze mi się tak trochę z tym księciem Katamari ko- kojarzyło. Okej, teraz może użyjemy miłości Alfa na wszelki wypadek. No nie używajcie ognia, bo jak mówię, ja to nie wiem czy mówiłem, ale robot jest słaby na... Właśnie nie jest słaby, tylko jest odporny na ogień właśnie, więc ogień jemu tutaj nie wyrządzi wiele szkód. Duster niech użyje kombosów na robocie. Tak, też pamiętam chyba, że człowiek bateria ma taką ciekawą właściwość, że może się poświęcić, żeby robot trochę u siebie odnowił punktów zdrowia. Jak pamiętam, też właśnie człowiek bateria ma taki jakby mechanizm, taką ma zdolność, że może się poświęcić i dać trochę punktów zdrowia temu całemu robotowi. Więc o tym też, no całkiem warto pamiętać, jeżeli w takiej grupie walczycie. Znowu całkiem ładne combo i bomba! Właśnie bomba, najgorszy atak od tego robota, jak mówię, około czterdzieści do czterdziestu pięciu punktów zdrowia stracone u każdej postaci, to naprawdę może boleć. O, ale jego baterie już, już zdechły, więc... O, właśnie o to chodzi, o tym mówiłem, że on może go uzdrowić. I to odnowiło jego punkty zdrowia o maksimum.
Właśnie o tym przed chwilą mówiłem. I co teraz? A uderzenie trzydzieści siedem. A nie jest taki mocny atak. Ale znowu baterie zdechły. No ten człowiek bateria wcale mu tak dużo wsparcia nie, nie zapewnił. Więc ta walka, no trochę oberwaliśmy, a nie była to aż tak trudna walka. Okej, więcej doświadczenia, teraz może trochę się uzdrowimy, bo jednak, jak mówię, trochę w tej walce oberwaliśmy. E, jak tam ze zdrowiem? No okej, Lucas e, niech użyje alfy na Bonim, alfy na Kumatorze. I może też alfy na sobie i Dusterze w sumie też, czemu nie? Okej, teraz idziemy tam dalej w lewo. O, już Lucas widzę ma gorączkę, więc znowu się szykujemy na nową moc od Lucasa. Chociaż będzie od tyłu, a trudno. Okej, więc teraz może jednak się bardziej skupię najpierw na baterii, dopiero potem na robocie. A jak teraz ta walka wyjdzie? No to jest atakiem właśnie tego szoku elektrycznego. Okej, bateria padła. Aż ta dwuznaczność, to, to, to nawet nie było celowe z tym, że bateria padła. Okej, jeszcze kombosy już powinno być po tym robocie. I w końcu mamy go załatwionego. Owszem, nie wiem czemu właśnie teraz użyłem Lucasa, żeby wszystkich uzdrawiał, a nie Kumatorę, skoro ona ma, ma tych e, punktów e, psychicznych więcej. A trudno, mój błąd. Wow, dużo tych całych, wszystkich jednych, nie wiem jak to nawet odmieniać. Teraz z nimi walczyć nie będę, nie ma to sensu najmniejszego. Okej, robot i dwie baterie. Tutaj użyję miłości na pewno, Duster niech użyje kombosów na może jednak robocie. A czym jak teraz wyjdzie nasza walka, jak, jednak jako pierwszego zaatakujemy robota i go spróbujemy pokonać. I za półtorej woltowy kop. I szok elektryczny. Jak mówię, ten szok nie jest niby taki mocny wcale. Niby atakuje kilka osób, ale to nie jest coś, czego się powinniście obawiać. Wow, szesnastka kiedy gadałem, to trochę ciekawe, skoro wiecie, aż tak się bardzo nie koncentrowałem. Okej, baterie zdechły. Teraz miłość alfa i chyba robot jednak padnie od tego. Tak mi się zdaje, tak, okej, robot padł, więc te baterie go nie naładują.
No widzę, że Kumatora będzie wkrótce potrzebowała trochę się uzdrowić. No teraz to szczególnie. Wszystko kurczę na nią leci. Właśnie to i Kumatora i tak trochę Duster widzę, że obrywają. Tak Duster ma, jak pamiętam, teraz maksymalną ilość, ilość zdrowia tak, tak coś ponad dwieście. Coś koło tego ma maksimum, a teraz ma tak mniej niż sto pięćdziesiąt, czyli też no trochę Duster znacznie obrywa. Ale okej, walka wygrana i Kumatora ma level dwudziesty piąty. Punkty zdrowia o cztery, punkty psychiczne o cztery, ofensywa u stary, ofensywa o trzy, inteligencja o jeden i prezent, a w nim mamy co? Wskazówkę, okej, niech będzie. Okej, teraz no się szybko na pewno będę musiał uzdrowić, tylko jak teraz jak mówię, Kumatora użyje swojego uzdrowienia alfa. Jakby już Lucas no trochę tych punktów swoich e, zdrowia tutaj już stracił na to całe uzdrawianie wszystkich. Okej, niech będzie, też mam jakiś prezencik, w nim mamy co? O, kolejną broszurę D C M C i Duster ją sobie wziął, więc a, możemy z niej później ewentualnie skorzystać. O, widocznie pan Fassad jest tutaj, jest w drodze tutaj. Komandorze, nie byłeś z nim? Um, nie i nie chciałbym być z nim, tyle ci powiem. Teraz pójdziemy tędy, mamy więcej świńskich masek. Komandorze! Czy zmieniłeś się swoich członków drużyny? I ten y, pieski gość tam z tyłu. On jest strasznie pieski. Na przykład to jak chodzi, to na przykład. To takie słodkie. Okej. Ja też to w ogóle nie wywołuje żadnych podejrzeń czy coś takiego. Dzisiejsza prognoza pogody? Tazmily. Słonecznie z ewentualnymi błyskawicami w pewnych miejscach. Region góry Oriander. Region plaży Cerulean. Cerulean przecież to było miasto w Pokemonach, ja pamiętam.